T V Podkarpacie kropka P L.
Sanockiego, ale też zostałaś e, która ma problem ze skórą głowy i włosów.
A co to za akcja, żebym wiedziała, co mówić?
No to a co w pracy nie byli?
Bałaś się dzisiaj na zabieg trychologiczny.
Dobra, Ewka, chodź może. Może się troszkę ciemniejsze.
No proszę.
Teraz znajdę.
Pan jest fotografem takim zawodowym.
No i super. To chwilkę stój.
Chodzi o to, że nie mam takiego zdjęcia z wesela. Ja mam taką samą, zobacz taką.
Śmiech? Super.
Wziąć, jak, jak, jak chcesz.
Przechodzą, czy mi się wydaje?
Tak, o tutaj, o, jedna, druga.
E, ale przez ten nasz zabieg to i tak ciało e, z mieszka włosowego włos się nie może wybić.
O, co tam gwiazda?
Bo to jest na granicy porostu, a włosy zawsze są.
A, dobra, to będziecie miały na jutro, żeby się nie
To, to, to są nowe po prostu włosy, które...
Tak w miejscu rośnie kilka.
Nie? To się
Mam złej wiadomości.
No.
Mogę zrobić, ale nie w takiej powiedział, nie zgodził się, więc...
To jakbym wiedziała, to bym e, zrobiła sobie szeroko, bo tam...
Kiedy to będzie S A?
Tak,
Koleżanka już męża proszę pana.
Ubrana na twoją kartę rabatową. Tak. Brak koncentracji może być spowodowany.
Pani no, minimalne jest. Maseczki na te włosy, ale to widzę, że też żadne efekty.
E,
Tylko jajko. To całe jajko. Bo białko ma, no jak białko, keratyna jest widoczne w oczach. Tutaj ewidentnie, no ale to dzisiaj jeszcze po czasie, jeszcze po jakimś tam wysiłku.
Na siebie. I sekundka. Trzy, cztery, startujemy.
Że po prostu ja nie wiedziałam, że coś takiego jest.
Zdecydowałam się na zabieg odbudowy struktury włosa z troski o własny wygląd. I w ogóle tego nie żałuję.
No z kilku względów. Z tego względu raz, że mam blisko, ponadto jest to nowość, ponadto jest to niebolesne, no i na pewno nic złego w tym kierunku z tej, w tej kwestii nie usłyszę, tylko raczej pozytywnego. Także no mam pewne problemy ze skórą na głowie i z tego względu też.
Z zabiegów w salonie Neos korzystam już od jakiegoś czasu. Ogólnie miałam problem z wrażliwą skórą głowy oraz z suchością włosów. Dlatego właśnie Jola pro-, zaproponowała mi tutaj zabiegi trychologiczne i w tym momencie przechodzę już czwarty taki zabieg. I mogę powiedzieć, że po czwartym zabiegu widzę już znaczącą poprawę i skóry głowy, i, i włosów.
Takie zabiegi nie bolą, e, wręcz e, odpoczywam. E, przy dobrej kawie tutaj s- serwowanej również e, fajny masaż głowy i naprawdę pobudza to cebulki moich włosów i dzięki temu moje włosy rosną i są po prostu piękne.